Dzisiaj dziecko obraża użytkownika Rakofsky. Wejdźmy na jego kanał. O Jezu, zmienił nazwę, kurwa. Jak widać, nawet obraża swych widzów, jaki z niego brzydki człowiek X D. Och, obraża jajami w chrzan. Jak mówię, jest brzydki, ale nie w sensie, że ma brzydki ryj, tylko że nieładnie się zachowuje. Ogólnie to jest ładny. Dostałem orgazmu, ojoj.
Gay!
Dobra, odcinek miał być o dziecku, co obraża youtubera. A nie, a nie o Jakubie Królu X D D D D D D D D D. No. Wejdźmy na jego kanał. Obrażenie złą dupencję. Już go nie lubię, chociaż go kurwa subuję. Przecież miał dwadzieścia siedem tysięcy widzów, jebany kupuje se suby. A tu porucha wiegusza, że bo P L przychoń P Q U. Mam haksy. No ale miałem go obrażać. Jesteś B B. Koniec tego odcinka, bo mnie wyjebią z YouTube'a za hacking.